Witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość, a szczególnie działaczy. Jeszcze raz witam serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość, a szczególnie działaczy Solidarności, którzy zostaną odznaczeni medalem Niezłomni.
Witam serdecznie wojewodę Dolnego Śląska, panią Ewę Mańkowską.
Przedstawicieli władz miejskich Wrocławia z panem prezydentem Rafałem Dudkiewiczem.
Kapitułę odznaczenia Niezłomni.
Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, pierwszych założycieli Dolnośląskiej Solidarności.
Działaczy opozycyjnych i represjonowanych.
Młodzież wrocławską i ich rodziców, a w szczególności z 17 Liceum Ogólnokształcącego imieniem Agnieszki Osieckiej i Gimnazjum nr 2 imieniem Józefa Mackiewicza.
Władze Dolnośląskiej Solidarności z przewodniczącym Kazimierzem Kimso na czele.
Oraz wszystkich pozostałych obecnych, zgodnie z ich godnością i funkcjami, a których nie sposób wymienić.
A teraz zostaną wręczone odznaczenia Niezłomni. W imieniu kapituły laudację wygłosi profesor doktor habilitowany Andrzej Wiszniewski, rektor Politechniki Wrocławskiej w latach 1990-96, minister, członek Rady Ministrów i przewodniczący Komitetu Badań Naukowych w latach 1997-2001, w latach 1999-2001 minister nauki.
Panie wojewodo, panie prezydencie, panie przewodniczący, pozwólcie mi, że ja zwrócę się w tym krótkim słowie nie do was, że zwrócę się do tych, którzy będą otrzymywać odznaczenie, że zwrócę się do niezłomnych. Drodzy przyjaciele, drodzy niezłomni, chciałbym wam najserdeczniej pogratulować tego odznaczenia. To jest jedno z najpiękniejszych, nie tylko pod względem graficznym. To jest przede wszystkim jedno z najpiękniejszych pod względem znaczenia, jakie niesie. Bo powinniśmy sobie zdawać sprawę, że to właśnie niezłomni, polscy niezłomni przyczynili się w głównej mierze do tego, że nasza ojczyzna dzisiaj jest wolna, że jest niezależna, że jest demokratyczna, że na polskiej ziemi nie ma radzieckiej armii, że wyprowadzono sztandar PZPR, że jesteśmy krajem coraz lepiej postrzeganym na świecie. Oczywiście wielu ludzi uważa, że to dzięki prezydentowi Ronaldowi Reaganowi, czy dzięki pierwszemu sekretarzowi Michaiłowi Gorbaczowowi. Ale ja uważam, że nawet nasz święty, wielki święty papież Jan Paweł II nie uzyskałby dla Polski wolności, gdyby nie niezłomni. Dlatego jestem dumny, że mogę być dzisiaj wśród was. Dlatego z całego serca gratuluję wam tego jak najbardziej zasłużonego odznaczenia. Ale, drodzy przyjaciele, co to w zasadzie jest istotą niezłomności?
Istotą niezłomności jest wierność. Wierność tym wielkim zasadom, które zawsze umieszczaliśmy na sztandarach: Bóg, honor i ojczyzna. Ale też wierność tym zasadom, które zrodziły NSZZ Solidarność w roku 1980 i które sprawiły, że Solidarność przetrwała represję stanu wojennego, że ten płomień buntu przeciw komunizmowi podtrzymano i ten płomień buntu zapalił się szczególnie mocno 25 lat temu. To dzięki niezłomnym, dzięki ich wierności dla idei Solidarności. Drodzy Państwo, ta wierność była potrzebna w latach 80., ale jest potrzebna także dzisiaj. Dlatego, że coraz częściej widzimy ataki na Solidarność w zakładach pracy, czy też ataki w mediach. Dlatego, że widzimy, że Solidarność niestety skurczyła się. To już nie jest 8 milionów członków. Ta wierność jest potrzebna nadal. Wtedy, kiedy możemy być dumni z działania Solidarności, ale nawet wtedy, kiedy mamy zastrzeżenia do takich czy innych decyzji kierownictwa związkowego. Ta wierność potrzebna jest także dzisiaj. Dlatego proszę Was, byliście niezłomni w latach 80. Byliście niezłomni przez następne 25 lat. Bądźcie nadal niezłomni. To jest moje przesłanie dzisiaj do Was. Bądźcie nadal niezłomni, tak jak byliście niezłomni w przeszłości.
Drodzy niezłomni, panie przewodniczący, panie prezydencie, jestem wyjątkowo wzruszona, że mogę tutaj dzisiaj z państwem być. Czcimy rocznicę 33. Ogłoszenia stanu wojennego, gdzie 33 lata temu pamiętamy dzień 13 grudnia 1981 roku, kiedy rano Polskie Radio i Telewizja, najgorszy moment chyba, jaki mógł nas wtedy spotkać, nadawały wystąpienie generała Jaruzelskiego, który nas informował o tym, że powołany został Wojskowa Rada powołana Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego i wprowadzeniu na mocy dekretu Rady Państwa stanu wojennego na terenie całego kraju. To był chyba najgorszy moment, jaki ja pamiętam jeszcze, mama małych dzieci. Dzieci nie miały teleranka, żeby trochę to tak lżej powiedzieć, ale to była straszna, straszna rzecz. Stan wojenny to internowanie tysięcy działaczy Solidarności, pacyfikacje zakładów, setki procesów politycznych, podsłuchy, zatrzymania, nagonki wymierzone w działaczy podziemnej opozycji. Iluż wtedy zdolnych i pracowitych ludzi, uczciwych, w efekcie represji zmuszonych było emigrować. Krzywd wówczas wyrządzonych nie da się wyrównać, a strat, którą poniósł naród polski, nadrobić. Szanowni Państwo, dzisiaj po 33 latach spoczywa na nas niezwykle ważny obowiązek. Każdy Polak całym swoim sercem, całą swoją duszą musi walczyć o to, aby tamte dni były dla całego narodu polskiego przestrogą. Po 33 latach jesteśmy mądrzejsi o tamte doświadczenia. Dlatego dziś powinniśmy wszystko zrobić i staramy się to robić, aby zwyciężało w nas poczucie wspólnej tożsamości, jedność interesów, a wzajemne zaufanie było siłą, która oparta o mocną podstawę pamięci i wzajemnego szacunku sprawi, że będziemy w stanie przezwyciężyć każde, nawet te najtrudniejsze momenty kart naszej historii. I tu mi się nasuwa, to już tak dla niezłomnych, taki cytat z Coelho. Chwała tego świata przemija i to nie ona nadaje życiu sens. Dzieje się tak za sprawą naszych wyborów, dokonywanych zgodnie z powołaniem, wiarą w ideały i wolą ich bronienia. Każdy gra główną rolę w swoim życiu i to właśnie anonimowi bohaterowie pozostawiają najtrwalszy ślad. Kłaniam się Państwu nisko, serdecznie gratuluję odznaczeń. Proszę wybaczyć wzruszenie, ale to taka pora, że taki czas, że nie wiem.
Dobry wieczór. Właśnie przed chwilą rozmawiałem z przyjaciółmi z pierwszego rzędu i przypominaliśmy sobie różne historie, które się wydarzyły po 13 grudnia, chociaż prawdę powiedziawszy tego przewożenia powielacza nie do końca pamiętam.
To Heweliusza ulica, brama z Kopernika.
Proszę Państwa, bardzo chciałem pogratulować i podziękować oraz powiedzieć dwie rzeczy, że nie ulega najmniejszej wątpliwości, iż opór przeciwko komunizmowi w czasie stanu wojennego był najsilniejszy we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku.
To była prawdziwa twierdza, twierdza Solidarności. O tym powinniśmy bardzo mocno pamiętać. Po drugie, chcę powiedzieć, że wielokrotnie już wyrażałem to przeświadczenie. Otóż dekada Solidarności, lata pomiędzy rokiem 80 a 89, to jest ten okres, kiedy się dopełnił proces kształtowania tożsamości Wrocławia. Więc Wrocław, taki w jakim mieszkamy dzisiaj, jest Wrocławiem ukształtowanym bardzo silnie dzięki oraz poprzez Solidarność. Między innymi z tego powodu wszystkim Państwu, którzy będą dzisiaj odznaczani, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję i bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dobry wieczór. Panie wojewodo, panie prezydencie, niezłomni, ludzie Solidarności. Spotykamy się jak co roku, żeby wspomnieć ten czas od 13 grudnia praktycznie do 89 roku. Czas, który mówimy, że był to czasem Nocy Solidarności. On w dużej mierze, w bardzo silny sposób odcisnął piętno na całym naszym narodzie. Ten czas podzielił też nasz naród, bo przecież do tej pory są spory, czy stan wojenny to jest mniejsze zło, czy Rosjanie by weszli, czy nie weszli. Oczywiście są ludzie tacy, którzy uważają, że w większości, tak ludzie Solidarności, że było to niewątpliwe zło. I oczywiście są ludzie tacy, którzy twierdzą, że było to mniejsze zło. Myślę, że my dzisiaj nie będziemy tego rozstrzygali. Tu siedzą na tej sali ludzie prawi, ludzie uczciwi, ludzie Solidarności, którzy wiedzą, jaka jest prawda i którzy wiedzą, że nie było innego wyjścia, jak przeciwstawić się narzuconej siłom totalitarnej przemocy, która została narzucona naszemu narodowi. To oczywiście to nie był cały naród. To była część tych najbardziej wybranych ludzi, którzy poczuli w swoim sumieniu, że muszą, tak jak wcześniej nasi ojcowie, pradziadowie, walczyć o niepodległość naszego kraju, walczyć o uczciwość, o sprawiedliwość, o godność. Wcale nie wiedząc o tym, jaki będzie finał tej walki. Bo nie chodziło tak naprawdę o zwycięstwo, tylko chodziło o godność, o walkę o godność. To, co w 80 roku nas skłoniło do powstania Solidarności, tak później wy, niezłomni, dalej w podziemiu, w trudnych warunkach, narażeni na szykany, zamykani, bici, często też i mordowani. Wy podjęliście tą walkę. Jest to niezwykle, niezwykle ważne. Dzisiaj z perspektywy czasu możemy się zastanowić, czy wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli. Czy w tym czasie, kiedy żeśmy o to walczyli, czy w tym czasie, kiedy żeście o to walczyli, to Zestawiając to z dzisiejszą rzeczywistością, to było warto. Ja myślę, że co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości, bo dzięki wam mamy niepodległy kraj, mamy wolny kraj, który możemy kształtować w taki sposób, jak chcemy. To, że on nie jest ukształtowany na miarę naszych ambicji, oczekiwań, to w jakimś tam zakresie jest w naszych rękach. To myśmy czegoś tam nie dopełnili. Myślę, że to jest zadanie, które cały czas spoczywa na nas, ludziach Solidarności, ale też jest to pewne zadanie, które musimy przekazywać jako ludzie Solidarności następnym pokoleniom, żeby te marzenia, które nas w 80 roku porwały i te działania, które żeśmy podejmowali w 81, 80 do 89 roku, żeby one nie zostały zmarnowane, ale żeby zostały zrealizowane. To jest nasze zadanie, to jest nasze wyzwanie, które musimy zrealizować. Boli mnie to, że dzisiaj w wolnym naszym kraju, w dalszym ciągu wy, ludzie niezłomni, wy, ludzie, którzy narażaliście życie, zdrowie, bezpieczeństwo swojej rodziny często, nie jesteście w właściwy sposób uhonorowani. Bo w dalszym ciągu jest taka sytuacja, że wielu kombatantów, wielu z was cierpi niedostatek. Macie ze względu właśnie między innymi na tą waszą działalność głodowe emerytury czy głodowe renty. To jest niegodziwe. I to jest wyrzut sumienia dla naszego społeczeństwa i dla naszego kraju, i dla naszej klasy politycznej, że tym się nie zajmuje, bo samo odznaczenie, które zostało uchwalone, mam na myśli Krzyż Wolności i Solidarności, jest niezwykle ważnym odznaczeniem, ale w tych skrajnych sytuacjach powinno się pochylić nad waszym losem i powinniście otrzymać tą pomoc. To też jest zadanie i wyrzut sumienia, który nie został załatwiony. To o tym trzeba mówić. My, ludzie Solidarności, powinniśmy o tym przypominać i mówić, bo to się wam należy. Ja w imieniu Dolnośląskiej Solidarności chciałem się głęboko wam ukłonić i podziękować wam za wasz trud, za wasze narażenie się, za waszą działalność. Chwała bohaterom!